Ja proszę Państwa jeszcze tylko jedną krótką uwagę. Jestem zdziwiony i szczerze zaniepokojony wielką ciszą, jaka zapanowała wokół kwestii intronizacji na Błoniach Krakowskich w tym roku dwudziestego czwartego listopada dokonania tej y, uroczystości. No bo bardzo dziwne, mamy już właściwie tylko półtora tygodnia do y, przewidywanego terminu, którego domagają się najwyższe siły boskie, prawda, przez swoich y, wysłanników i, i, i orędowników, możemy nazwać proroków, wizjonerów. No a tu cisza. Nawet od arcybiskupa Jędraszewskiego nic nie słychać. Czyżby on się też wystraszył i nic z tego nie miało być? Czy tylko przyjdzie sam pan Naczanek ze swoimi rycerzami i będzie działał? I ciekawe, czy wtedy milicja lub ktoś będzie interweniował? Bardzo to jest dziwne i niepokojące, a kwestia pilnej intronizacji dwudziestego czwartego listopada bieżącego roku w Dzień Chrystusa Króla jest sprawą bardzo ważną, bardzo pilną i wręcz fundamentalną dla dalszego istnienia i rozwoju Rzeczpospolitej. Więc wzmóżmy wysiłki, modły, posty i wszelkie działania, by się udało to choćby częściowo dokonać. A jeżeli teraz by to nie wyszło, przynajmniej w takiej formie jak powinno, to żeby jak najszybciej dokończono prawdziwą, pełną intronizację, bo widać, jaka jest niepewna sytuacja w świecie, a i w kraju może być gorąco, pominąwszy również możliwe kwestie kataklizmów różnych, katastrof naturalnych, a nawet niestety i wojny, bo niektórzy wzywają do robienia zapasów, że mają takie przekazy z nieba. No więc ora et labora i domagajmy się intronizacji, a na razie róbmy ją choćby w własnym zakresie, co daj Boże. Amen.